Ja mam na imię Marcelina Kłosińska, jestem członkinią Młodzieżowego Strajku Klimatycznego i siedzę w temacie edukacji alternatywnej już od jakichś 7 lat. Skończyłam Bullerbyn. Ale dzisiaj chciałabym porozmawiać z wami i z państwem o tym, co się dzieje na świecie w ruchach młodzieżowych. Myślę, że ciężko jest tak naprawdę nie usłyszeć o tym, jak dużo się dzieje w kontekście zmian klimatycznych i no, przede wszystkim zmian klimatycznych i o wiele za mało o tym, co dzieci mogą zrobić w kontekście reformy edukacji. W trakcie rozmowy przyjrzymy się współczesnym wyzwaniom z perspektywy właśnie młodzieżowych aktywistów. Michał Sienicki, działacz edukacji demokratycznej, koszulka pięknie reprezentuje, Eudek. Również jeden z inicjatorów strajku uczniowskiego, jak i absolwent Szkoły Bednarska. Wielkie brawo. A obok mnie Zofia Krajewska. Zosia jest członkinią, tak jak już mówiłam, Młodzieżowego Strajku Klimatycznego. Zosiu, pracujesz też w Zwolnionych z Teorii, platformie projektów społecznych. I dla rozróżnienia, dla dania innej perspektywy, Zosia, skończyłaś szkoły publiczne, prawda? Więc moje pierwsze pytanie do was brzmi: dlaczego powstały ruchy Młodzieżowy Strajk Klimatyczny i Strajk Uczniowski?
Tak naprawdę widać dużą potrzebę działania wśród młodzieży, ale to musi się zawiązać na podstawie jakiegoś konkretnego wydarzenia mobilizującego. W przypadku Młodzieżowego Strajku Klimatycznego zaczęło się od szczytu ONZ w Katowicach w zeszłym roku. To było bardzo głośne wydarzenie i uczniowie z jednego z warszawskich liceów zaczęli pierwszy raz słyszeć o tym, jaki problem jest poważny, frustrować się, że muszą to wziąć w swoje ręce. Równolegle grupa młodzieżowych aktywistów, pojedynczych, niezwiązanych ze sobą, spotkała się na protestach w Katowicach. I te grupy prawdopodobnie nigdy by się nie połączyły, gdyby nie to, że akurat na całym świecie zawiązywały się ruchy młodzieżowe Fridays for Future. Dużym tutaj czynnikiem było też wezwanie Grety Thunberg, która pokazała, że nikt nie zrobi tego za nas, nikt nie obroni naszej przyszłości, musimy to wziąć w swoje ręce, ale jesteśmy też w tym wspólnie i mamy sprawczość. I początki były takie, że spotkanie 15 osób odbyło się w małej sali w liceum, a za 2 tygodnie organizowane jest spotkanie ogólnopolskie, które będzie już wyglądało raczej jak sesja parlamentarna, ponieważ ten ruch rozrósł się tak, że nie byliśmy w stanie tego nigdy przewidzieć.
20 września protestowało 71 miast w Polsce. Wyszło na ulicę ponad 35 tysięcy osób. I to oczywiście jest olbrzymi sukces, ale również wiąże się to z jakby trudnościami organizacyjnymi i to jest też całkiem niesamowite, bo nawiązanie komunikacji i jakby systemu podejmowania decyzji między setkami osób, które są z różnych miejsc, z miast i miasteczek, o różnych poglądach, o różnych historiach i jakichś nawykach, jest niesamowite dla osób, które w większości mają pierwszy raz do czynienia w ogóle z pracą w grupie, ponieważ szkoła nam nie dostarczyła tej możliwości. I my jednak jakoś sobie z tym radzimy, jak pewnie widać całkiem nieźle. Także jesteśmy całkiem dumni z tego. I dzięki temu doświadczeniu właśnie pracy w grupie, która jest bardzo trudna na tym poziomie, rozwijamy się zarówno jako ruch bardzo szybko i dynamicznie, ale również jako jednostki.
Dzięki wielkie. Michale, jak to było w strajku uczniowskim?
Działa? Działa. Ja o edukacji demokratycznej dowiedziałem się, jak byłem w gimnazjum i to sprawiło, że zacząłem się tym jakoś bardziej interesować. I już wtedy marzyłem o tym, żeby zorganizować jakiś młodzieżowy ruch buntowniczy, który wziąłby sprawę w swoje ręce i zmienił oblicze systemu edukacji. <laughs> No właśnie reakcja była podobna, <laughs> to znaczy kilka osób klaskało, że tak powiem, ale generalnie odzew był niewielki, tak? W sensie rozglądałem się po kolegach, ale generalnie wszyscy tak mówili, no tak, szkoła jest słaba, ale nam się nie chce nic z tym robić. Więc działałem w dużej mierze w pojedynkę w tamtym czasie. Po szkole, jak już zakończyłem edukację szkolną, parę lat później pojawił się młodzieżowy strajk klimatyczny. Wyszedłem na ulicę razem ze znajomymi i okazało się, że jest mnóstwo młodzieży szkolnej, która chce działać, potrafi wziąć odpowiedzialność za szerszą społeczność, nie tylko za siebie i ma odpowiednie kompetencje, żeby to zrobić. I stwierdziłem, że może to, co kiedyś nie potrafiłem tego zrobić albo nie było na to zapotrzebowania, może dzisiaj jest. I postanowiliśmy zorganizować strajk uczniowski. Zadzwoniłem do kolegi i chcieliśmy, no mój pomysł był na początku taki, żeby zorganizować jakąś demonstrację w momencie, kiedy będzie podwójny rocznik będzie trafiał do szkół i nie będzie miejsc. A on powiedział, słuchaj, za 2 tygodnie jest strajk nauczycieli. Czemu by nie wtedy? No powiedziałem, no ale to jest za 2 tygodnie. On, okej, no to robimy.
I udało nam się, w 8 osób udało nam się zmajstrować całkiem niezłą demonstrację, w której okazało się, że jest bardzo duże zainteresowanie, w szczególności w trakcie strajku nauczycieli, zarówno wśród młodzieży, jak i reszty społeczeństwa. Udało nam się zmobilizować, czy też zaprosić 100 tysięcy ludzi na Facebooku do tego, żeby zadeklarowali udział w demonstracji. Nasze wydarzenie wyświetliło 3 miliony osób, koniec końców pojawiło się 1000, co jest pewną dynamiką facebookową też między innymi, ale tak czy siak byliśmy bardzo zadowoleni i szczęśliwi z tego, jak to wyszło. I udało nam się wnieść, uważam, bardzo istotny kawałek do debaty o systemie edukacji, ponieważ narracja rządowa wtedy była taka, że nauczyciele opuszczają swoich biednych uczniów, którzy zostają sami na lodzie przed egzaminami, a my pokazaliśmy, że bardzo wielu uczniów stoi za nauczycielami i też żąda porządnej reformy edukacji. Więc po prostu pokazaliśmy, że uczniowie nie będą jak takie ślepe owieczki iść tam, gdzie się im każe i tak tylko potulnie beczeć, tylko że mamy też własny głos i że potrafimy go użyć i że potrafimy wpłynąć na debatę.
Dzięki wielkie. Niestety czas nas goni. Dlatego od razu zadam drugie pytanie. Słuchajcie, jakie są wartości Młodzieżowego Strajku Klimatycznego i Strajku Uczniowskiego? I jaką misję w ich duchu chcecie realizować?
To tak, naszą podstawową wartością jest to, że nie mamy wrogów. To znaczy chcemy zmieniać system edukacji, chcemy być tym skuteczni i działać na szeroką skalę, ale nie chcemy robić tego przeciwko komukolwiek. Zarówno dotyczy się to również rządu czy ministerstwa, z którymi się w bardzo wielu kwestiach nie zgadzamy. Chcemy szukać rozwiązań, które działają dla wszystkich, ponieważ wierzymy, że szkoła musi być dla wszystkich i tak samo system edukacji. Więc działamy poprzez rozmowę, która w założeniu ma właśnie włączać jak najwięcej ludzi, jak najwięcej perspektyw. Kolejna nasza wartość to to, że żyjemy marzeniami. Chcemy mieć szkoły, instytucje edukacyjne, środowiska edukacyjne, w których ludzie czują się bezpiecznie, w których każdy głos jest ważny i się liczy, w których ludzie są wolni, żeby podejmować swoje własne decyzje i zarządzać sobą. I właśnie taką organizację chcemy tworzyć i właśnie taką organizację tworzymy. Działamy zgodnie z wartościami, które głosimy, a przynajmniej się staramy i to jest nasz cel. Kolejna wartość to przywództwo jako troska. Generalnie staramy się podchodzić do przywództwa jako do czegoś, co jest konieczne w działalności społecznej, ale też staramy się być transparentni w tym, jak ono działa w naszej organizacji, jednocześnie unikać pułapek z tym związanych. Już ostatnie dwa zdania a propos tej naszej misji. Nasza misja właściwie można ją podsumować tak, że chcemy szkół, które działają dla wszystkich, w której uczniowie są i uczennice są równouprawnionymi partnerami w społeczności szkolnej. I chcemy po prostu brać edukację we własne ręce, być za nią odpowiedzialni, brać tę odpowiedzialność i robimy to właśnie poprzez robienie tej zmiany tu i teraz, już niezależnie od polityków, oraz poprzez wspieranie systemowej zmiany na poziomie prawnym.
Jeśli chodzi o młodzieżowy strajk klimatyczny, to zdecydowanie misją jest uświadomienie jak największej ilości osób o tym, że ich przyszłość jest naprawdę poważnie zagrożona, szczególnie młodych osób, zmobilizowanie, przebijanie się do debaty publicznej i w ten sposób wywieranie presji na decydentów, by wprowadzić zmiany systemowe. Mamy 6 konkretnych postulatów, ale nie sądzę, żeby to było miejsce na rozwijanie ich. Natomiast ta misja wydaje się ambitna, a jeśli przyjrzycie się naszym sukcesom, to naprawdę udaje nam się ją realizować. Jednak nie jest to jedyny sukces, który odnosimy, bo ja osobiście bardzo lubię myśleć o tym ruchu jako czymś, co daje nam przeżycie pokoleniowe. Czyli czymś, co kształtuje świat za kilkanaście lat, w którym te wartości będą reprezentowane, ponieważ w tym momencie strajki klimatyczne odbywają się na wszystkich kontynentach, w ponad połowie państw i osoby, które to organizują, to są przyszli liderzy tego świata. Dlatego też wychodzimy z założenia, tak samo jak Michał mówił, że cel nie uświęca środków i reprezentujemy te wartości, które chcielibyśmy widzieć w świecie w naszym ruchu. Jest to między innymi konsensualność i ahierarchiczność, czyli niezależnie od tego, czy jesteś w ruchu od 2 dni, czy od 6 miesięcy, twój głos może być wysłuchany i jest jakby uwzględniony w dyskusji. Zazwyczaj nie zgadzamy się na nic jako ruch do momentu, do którego nie przekonamy wszystkich, bo wierzymy, że dobre rozwiązania to są takie, które każdy rozumie, że są dobre po paru słowach wytłumaczenia. I ta ahierarchiczność daje nam to, że z jednej strony mamy osoby doświadczone, już ze stażem w ruchu, a z drugiej perspektywy osoby świeże i zdystansowane. Przez to wydaje nam się, że podejmujemy całkiem dobre decyzje, ale to już oceniać nie mi. I drugą taką bardzo trzonową wartością jest to, że jakby walczymy o klimat ponad podziałami. Staramy się być jak najbardziej inkluzywni i stworzyć takie warunki, żeby każdy mógł poczuć, że jest chciany w naszym ruchu, żeby klimat nie szedł w pakiecie z żadną inną ideologią, z żadnymi innymi poglądami. Dlatego też mamy naprawdę osoby z bardzo różnych środowisk i o różnych przekonaniach i staramy się przekładać to również na świat polityki, czyli w obliczu kryzysu klimatycznego tak naprawdę podziały partyjne są absurdalne, bo zmiana klimatu to nie jest pogląd, tylko fakt naukowy.
Więc staramy się przebić z taką wiadomością. I oczywiście te wszystkie rzeczy, o których powiedziałam, trochę zabierają nam efektywność, ponieważ to tworzenie tego świata już teraz wymaga właśnie niepodejmowania środków, z którymi się nie zgadzamy, które często są szybsze i łatwiejsze. Jednak wierzymy głęboko w to, że to właśnie taka krótkowzroczność doprowadziła nas do sytuacji, w której teraz się znajdujemy. I jeżeli przyjmiemy dalekowzroczną perspektywę, to wiemy, że w obliczu kryzysu klimatycznego potrzebujemy ludzi, którzy potrafią tak współpracować, potrafią się dogadać mimo różnic i rozwiązywać wspólnie problemy. Więc kształtujemy się jakby tu i teraz na to, żeby potem dać sobie radę.
Dzięki wielkie. Mimo tego, jak ważne są misje, o których przed chwilą nam opowiedzieliście, są jednak niektórzy dorośli, którzy zastanawiają się, dlaczego nie spędzacie czasu w szkole, a jednak poświęcacie go na aktywizm. Tak naprawdę bardzo dziwnie mi się zadaje to pytanie, <laughs> wręcz absurdalnie po tym, co właśnie usłyszałam, ale rzeczywiście tak to wygląda. Są tacy dorośli. Co o tym myślicie?
Znaczy, ja sądzę, że oni poniekąd mają rację w tym sensie, że my powinniśmy mieć prawo być w szkole i nie przejmować się naszą przyszłością. Jednak ta krytyka trochę nie powinna być skierowana do nas. A pojawiają się też głosy mówiące właśnie, że w szkole powinniśmy zdobyć wiedzę i na podstawie tej wiedzy moglibyśmy potem więcej zmienić. Natomiast dobrym przykładem na to, że to jest taki mit szkoły, że ta wiedza teoretyczna, a nie praktyczna daje nam właśnie jakieś lepsze warunki potem do realizowania naszych celów, jakby pokazuje, że ten mit jest fałszywy to, że naukowcy, czyli najbardziej wykształcone osoby w społeczeństwie, od pół wieku alarmowali, jeśli chodzi o zmiany klimatyczne. Tak naprawdę debata publiczna obudziła się w tym roku, kiedy miliony młodych osób wyszły na ulicę. I do tej pory zderzamy się z takimi absurdalnymi sytuacjami, gdzie dziennikarze podchodzą i pytają nas o rozwiązanie, a musimy odsyłać je do osób do tego kompetentnych. I to nie powinno mieć miejsca, ale to też właśnie pokazuje, że jakby dzisiejsza szkoła trochę nie daje nam tych możliwości właśnie zrealizowania się i wykształcenia w tym kierunku, w którym jest to niezbędne w dzisiejszym świecie, czyli właśnie w kierunku współpracy, która w obecnych warunkach jest jakby kompetencją tak fundamentalną jak znajomość języka angielskiego. I my właśnie dzięki działalności w tym ruchu rozwijamy różne kompetencje miękkie, interpersonalne, które są jakby kluczowe w momencie, w którym świat będzie się zmieniał dynamicznie i ze względu na technologię, i ze względu na kryzys klimatyczny. Będziemy musieli być elastyczni i pracować w grupie, komunikować się.
My stworzyliśmy sobie własną przestrzeń, żeby się w tym kierunku rozwijać. I gdybym miała teraz 15 lat, miała wybrać zajęcia dodatkowe, które miałyby mi najbardziej służyć, to prawdopodobnie dołączyłabym do ruchu społecznego, ponieważ po prostu daje to niesamowicie dużo, jeśli chodzi o takie rzeczy. Ale też warto zaznaczyć, że nie odchodzimy od edukacji, w sensie nie krytykujemy, nie chcemy się od niej odcinać, wręcz przeciwnie, walczymy o to również, żeby edukacja była lepsza, bo wierzymy w to, że na wyzwania jutra nic nie przygotuje, nic nie powinno nas przygotować tak jak szkoła. Niestety tego nie ma, ale myślę, że wszyscy tutaj walczymy wspólnie, żeby to się zmieniło.
Ja mam takie podejście, że właśnie ludziom, którzy martwią się o to, czy młodzież działająca społecznie nie traci szans edukacyjnych przez to, że działa społecznie, to chciałbym zaproponować taką ramę. Jeżeli szkoła jest społecznością ludzi, którzy wspierają się w rozwoju, to młodzież działająca obywatelsko nie przestała chodzić do szkoły, tylko zaczęła chodzić do szkoły w tym momencie. My po prostu musieliśmy stworzyć sobie własną przestrzeń do tego, żeby się tego wszystkiego nauczyć i jedyne, czego żałuję w tym zakresie, to to, że musieliśmy to zrobić sami. W sensie, że mieliśmy bardzo niewiele wsparcia systemu edukacji czy dorosłych ekspertów i tak dalej, chociaż oczywiście jest takie wsparcie i są tutaj na sali ludzie, którzy też nam takiego wsparcia udzielają, więc nie jest tak, że jesteśmy zupełnie sami, tak? Mówię tutaj o perspektywie systemowej.
Dziękujemy.
Tak. W każdym razie, tak jak mówiła Zosia, uczymy się mnóstwa przydatnych, koniecznych umiejętności, bo się okazuje, że musimy się nauczyć przewodzić, mediować konflikty, udzielać feedbacku i tak dalej. To jest po prostu wszystko konieczne w dzisiejszym świecie po prostu i tworzeniu organizacji.
Dzięki. Tak sobie myślę, że
A, już tak podsumowujesz, tak?
tak, troszeczkę podsumowuję, ponieważ jest to ostatnie pytanie.
Aha, okej.
<laughs> Myślę, że możemy trochę pomarzyć, a może mam nadzieję, że to nie skończy się tylko na marzeniach.
Już pytanie nie.
Jak myślicie, jak szkoła mogłaby pomóc młodzieży w aktywności obywatelskiej?
Ale ukradłaś mi pytanie. O tym będzie cały ostatni panel, w którym będą uczestniczyli również oni. Ha, ha.
Może tak w 5 zdaniach?
Po minucie?
2? 1?
Co?
Może być? Po minucie?
Co?
Po 30 sekundach?
Może być.
Po minucie?
Tak, bo to jest bardzo ważne pytanie, dlatego jestem zazdrosna.
Damy radę? Okay.
To tak, turbo spróbuję mega szybko. No tak, no jeżeli chcemy mieć demokratyczne państwo, demokratyczne społeczeństwo, to szkoły też muszą jakoś do tego przygotowywać i w jakiś sposób stać się demokratyczne i odpuścić trochę hierarchiczności i autorytaryzmu, którym niestety ociekają. I już przechodząc do jakichś takich konkretów, więcej zabawy w szkole, więcej przestrzeni do tego, żeby dzieci mogły po prostu robić to, na co mają ochotę, bez superwizji dorosłych i po prostu się cieszyć i bawić i uczyć się umiejętności społecznych w tym czasie. Więcej samorządności w szkole, powoływanie rad szkół, w których uczniowie, rodzice i nauczyciele mają równy głos i wspólnie podejmują decyzje. Uczenie ludzi mediacji, również właśnie wszystkich członków społeczności. I mój ulubiony pomysł autorstwa Jakowa Hechta, czyli projektowe piątki, które polegałyby na tym, że szkoła na jeden dzień w tygodniu staje się wolną giełdą pomysłów i projektów i możemy się zająć tym, czym chcemy. I uważam, że tego typu rzeczy w szkole nauczyłyby nas korzystania z wolności, introspekcji, rozumienia tego, co się dookoła nas dzieje i wspomogłyby nas realnie w tym, żeby działać społecznie i obywatelsko.
Z mojej strony, jeżeli jakby... No ja chciałabym o tym powiedzieć naprawdę bardzo dużo, a nie mamy czasu, więc jeżeli ktoś chciałby posłuchać mojego zdania albo zdania innych osób z Młodzieżowego Strajku Klimatycznego, które tutaj są, to prosimy śmiało podchodzić gdzieś w kuluarach. Ale takie dwie fundamentalne dla mnie rzeczy. Jak tutaj było wystąpienie Kena Robinsona, to uderzyło mnie to, co powiedział o Dalaj Lamie i o tym, że nie ma już teraz ludzi, którzy wiedzą wszystko. I wydaje mi się, że jakby szkoła powinna właśnie wypierać, jakby już skończyć z tym mitem, że należy rozwijać tylko wiedzę teoretyczną, bo umiejętnością teraźniejszości i przyszłości jest to, żeby umieć czerpać z różnorodności, czyli ja nie wiem wszystkiego, Marcelina nie wie wszystkiego, ale może wspólnie uda nam się osiągnąć więcej. To właśnie to wymaga umiejętności współpracy i komunikacji. I szkoła moim zdaniem przede wszystkim powinna dać przestrzeń do czegoś takiego. To by na pewno wsparło ruchy młodzieżowe też w daniu takiej sprawczości i fundamentów pod działanie. Najlepszą metodą, jeśli chodzi o właśnie takie nauczanie współpracy, jest po prostu właśnie umożliwianie robienia projektów, przede wszystkim projektów społecznych, które jakby każą grupie najpierw zdiagnozować, co się dzieje źle, potem zastanowić się nad swoimi możliwościami zmienienia tego, rozplanować wspólnie, jakby wypracować i tak dalej. Także po pierwsze uczyć współpracy przez działanie. Najlepiej w ogóle by było, gdyby, jeżeli już musimy oceniać w szkołach, to żeby oceniać właśnie efekty pracy grupowej i zaufać uczniom, że sami są w stanie sobie dać najlepszy feedback na temat tego, jak sobie radzą, bo najlepiej się obserwują.
A drugą rzeczą jest to, że teraz zderzamy się z taką postawą od dorosłych, czyli świetnie sobie radzicie, gratulacje, w was nadzieja. Jeśli chodzi o nauczycieli, to jest to o tyle nietrafne, że jasne potrzebujemy wsparcia, ale potrzebujemy też, by nasz głos był wysłuchany, czyli jeżeli mówimy 35 tysięcy osób, że brakuje nam edukacji klimatycznej, to mimo, że to powinno być zmienione systemowo, to każdy nauczyciel może się dokształcić i właśnie w ramach takiego gestu solidarności po prostu uczyć o tym. Więc nie tylko poklepujmy młodzież po plecach i mówmy, że dobrze sobie radzą, ale też jeżeli naprawdę wierzymy, że młodzież jest mądra, to po prostu wysłuchajmy i spełnimy potrzeby, które najwyraźniej są olbrzymie. To jest taka moja prośba.
Myślę, że to jest <laughs> najodpowiedniejsze miejsce na wypowiedzenie tych słów, Zosia. Dziękuję wam bardzo.
Dzięki wielkie.
Dzięki.
Rozumiem, że już jesteśmy po czasie, więc
Dziękujemy bardzo, bardzo dziękujemy Mariannie, która i Michałowi Sienickiemu, przepraszam bardzo, oczywiście Marcelinie Kłosińskiej, Michałowi Sienickiemu i Zosi Krajewskiej.
już zostałam ucięta.
Ostatni panel naszej konferencji będzie właściwie o tym, o czym zaczęliście na końcu mówić. Michał w tym panelu będzie brał udział. Zosia, jeśli masz chwilę, to oczywiście zostań do niego, to znaczy nie w tej chwili, tylko później. To tam będzie dyskusja o tym, jaka ta szkoła powinna być z perspektywy trzech stron, czyli rodziców, nauczycieli i uczniów. Na co serdecznie wszystkich Państwa zapraszam, może wytrwacie. Dziękujemy bardzo.